Witam Was serdecznie, moi kochani. Dzisiaj jest czytanie dla wodnika, czyli dla osób, wszystkich osób spod znaku wodnika czy z ascendentu. Dzisiaj zrobimy czytanie, to jest do końca 2021 roku, czyli ja nagrywam teraz w czerwcu, czyli może to być półrocze, jeżeli mnie teraz słuchacie, a może też być, że będziecie słuchać mnie w sierpniu i również będzie tutaj z Wami tutaj jakby rezonować, tak, że trafiliście na ten kanał i to czytanie może być dla Was, ale czytanie jest ogólne, więc niekoniecznie będzie rezonować z wszystkimi. Także bierzcie, co jest dla Was dobre, a to, co nie, to po prostu zostawcie. <laughs> Słuchajcie, pierwsze czytanie będzie na pracę, finanse, karty już zostały przetasowane, rozlosowane. Następnie zrobimy czytanie na uczucia i dla singli. Są trzy karty i czwarta to jest karta rada, tak? Czyli tak, wodnik do końca 2021 roku, co tu Was czeka? Jest dziewiątka buław, królowa buławowa i szóstka buław, ale macie po prostu działanie tutaj. I do tego jest karta dwójki monetowej jako karta rada. Słuchajcie, wykonaliście już jakiś tam, wykonaliście już jakąś pracę taką solidną, tak? Troszkę Was ona zmęczyła, może to była jakaś końcówka jakiegoś projektu, jakiegoś szkoły, no czegokolwiek. Może to być również, doprowadziliście do końca jakieś, czy to transakcje, czy po prostu jakieś umowy zapinaliście na ostatni guzik i one są już na końcówce. Było to dla Was taki ciężki troszeczkę okres, że dużo żeście energii temu poświęcili i działaniu, i czasu, więc gdzieś czujecie jakieś takie małe wypalenie. I tutaj, kochani, no pokazuje się, że to odniesie sukces, tak? Czyli do końca tego roku to będzie spijanie jakby śmietanki z tego, co zrobiliście wcześniej, tak? W tej pierwszej połowie roku. To nie jest tutaj, tak jak niektóre tutaj znaki miały, że jest początek, mogą zaczynać jakieś inwestycje, mogą początek jakichś działań nowych. Tak, u Was tutaj będzie zwieńczenie tego sukcesu, na co, który zapracowaliście. Tutaj jest królowa buław, która ona jest taką osobą działającą, tak? Ona doskonale wie, co robi i jak robi, czuje się świetnie w tym, co robi, zna swoje miejsce. Tak naprawdę człowiek orkiestra, tak? Ona doskonale wie, jak to wszystko działa a w szczególności w tej dziedzinie, w której jest. Czyli jeżeli chodzi o pracę, jeżeli na przykład Jeżeli staraliście się o awans, to jak najbardziej tutaj już on zostanie osiągnięty. Czyli nie tak jak w innych znakach, że musicie się napracować, żeby ten awans osiągnąć. Tutaj ta praca już została, tą pracę już wykonaliście. Czyli nic więcej się nie da zrobić, kochani, no bo to już jest jakby po prostu klamka zapadła, tak? Teraz tylko spijać sukces, tak? Bo mamy tutaj kartę szóstki buławowej, właśnie mówiącej o tym, że Ty jesteś zwycięzcą, Ty na tym zyskałeś. I słuchajcie, nieraz nawet jeżeli staraliście się o awans, nie ma tu takich kart mówiących o tym, że nie dostaniecie tego awansu, ale jeżeli nieraz są takie sytuacje, że staracie się o awans i go nie dostajecie, to nie znaczy o tym, to nie znaczy, że Wy jesteście źle to zrobiliście, źle przygotowaliście to, tylko po prostu nieraz wszechświat jakby ma dla Was inne zadanie i ten awans wcale Wam nie jest potrzebny w tym momencie. Po prostu lepiej będzie Wam bez niego, tak? Też często tak karty pokazują, ale chociaż tutaj na przykład mi się pokazało, że jest zwycięstwo. Jeżeli chodzi typowo o finanse, to jak najbardziej tutaj mówi się o tym, że jeżeli mieliście jakieś inwestycje, to one przynoszą dochód, tylko mówię, to już jest czas przeszły, tak? Czyli coś, co zrobiliście, na przykład zainwestowaliście wcześniej, to przynosi dochód. Mogą zwrócić Wam na przykład pieniądze, ktoś, kto pożyczył wcześniej, mógł, oczywiście są zwroty pieniędzy, zwroty jakichś podatków, no wszystkiego jakiegoś takiego, co wiąże się z czasem wstecznym, czyli to, co było, to przyniesie Wam sukces i uznanie. Karta rada jest dwójka monetowa, mówiąca o tym, że może przez pewien czas będziecie musieli być na dwóch funkcjach. Może tutaj karta rada jest taka, żeby się tego nie bać. Czasami to karta decyzyjności, że musicie coś tam podjąć, jakąś decyzję, która Wam pomoże na przykład w tym dalszym działaniu, ale też karta rada pokazuje, żeby się nie bać na przykład być na dwóch stanowiskach, czy nie bać się czerpać pieniędzy z dwóch źródeł dofinansowania, czy nie bać się bycia w dwóch firmach w jakimś na przykład okresie przejściowym. Tutaj karta, taka rada jest właśnie mówiąca o tym, żeby nie bać się, bo dacie sobie doskonale z tym radę, bo tutaj w dwójce wiadomo, że jest ta nieskończoność tak pokazana, czyli że dacie radę i to ogarniecie tak jedno z drugim, że będziecie umieli połączyć te dwie rzeczy naraz. Okej, to były finanse i praca. Jeszcze dodam, jeżeli ktoś szuka pracy, nie ma teraz pracy, no to również te CV, które powysyłałeś, te spotkania, na których byłeś, to jak najbardziej one przynoszą tutaj korzystny efekt, tak? I tutaj ta praca się znajdzie. No teraz tak, dla wodników uczucia.
Do końca, tak? 2021. I znowu trzy karty i karta rada. Ok. Trójka kielichów, piątka buław, as monetowy i karta rada szóstki buławowej. <clears throat> Słuchajcie, no tutaj pokazała się raczej, to będzie dla tych osób, które może takie, <clears throat> czy to były, no są po jakichś takich problemach romansowych, bym powiedziała, czyli takie osoby, które gdzieś tam, ta trzecia osoba gdzieś tam była, w jakiej formie, czy to wy byliście, czy partner, czy to już ja tutaj tego nie powiem, to już wiecie wy sami. I tutaj szykuje się jakieś takie no zderzenie, tak, z rzeczywistością i no <laughs> może to wyjść na jaw i tutaj będzie no, wymiana zdań, tak? Gdzieś tutaj możecie, jakiś spór może być, wyjaśnienie sobie całej tej sytuacji. I teraz tak, macie na tym as monetowy, czyli jakiś początek, czyli dojście do wspólnego rozwiązania i zdecydowanie się na pójście dalej. I teraz to wszystko zależy od tego, w jakim wy jesteście położeniu, którą to wy jesteście osobą w tej całej trójce, bo będzie to to będzie miało znaczenie właśnie z kim zaczniecie tą nową, dalszą drogę, tak? Czy ze swoim obecnym partnerem, czy też po prostu z tym nowym partnerem, partnerką. No to mówię, dopasujcie do tego, w jakim momencie jesteście. W każdym bądź razie wy na tym zwyciężycie, tak? Karta tutaj rady jest karta szóstki buławowej, mówiąca właśnie karta zwycięstwa. I tutaj ona będzie mówić o tym, żebyście szli za swoimi uczuciami, tak? To, co wy czujecie. Zrobić tak, żeby to wy byliście szczęśliwi. Patrzeć, zwrócić tutaj być troszeczkę egoistą i zwrócić uwagę na siebie. Tutaj co jeszcze z takich przyjemniejszych rzeczy może być, no jakiś na jakichś po prostu wspólnych, rodzinnych spotkaniach z przyjaciółmi, weselach, jakichkolwiek. Tutaj uważać, mogą być jakieś spory i konflikty. To tylko tak mówię tutaj z takich, co mi jeszcze tu do głowy przyszło. Co tu jeszcze mogę Wam powiedzieć? Co to może być?
No chyba tyle, kochani. Tak się rzuciło po prostu tutaj ten trójkąt i te spory, wyjaśnienie sobie wszystkiego. Jeżeli również może przyjść taki moment, że jeżeli by nie było żadnych tutaj związków, że osoby trzecie będą, no to również będzie to takie wyjaśnienie sobie, wyłożenie, także tak powiem, kawy na ławy, tak? Czyli wyjaśnienie sobie wszystkich takich konfliktów, spraw, które gdzieś tam zalegały i oczyszczenie atmosfery, bo tutaj ta karta będzie mówiła, że oczyszczacie atmosferę i zaczynacie od punktu A, tak? Czyli zaczynacie od początku. Jak najbardziej to jest też karta dla tych związków, które nie mają żadnych, nie będą miały tam żadnych osób trzecich, to jak najbardziej oczyszczenie atmosfery i wy na tym wychodzicie zwycięstwo, tak? Zwycięsko. Ok. I teraz dla singli, dla wodników. Co tutaj do Was idzie, kochani? Dla wodników <clears throat> do końca 2021 roku. Na drugą połowę roku. Co tutaj do Was idzie? Dla singli również trzy karty. I karta rada. Gdzieś tam zabawa Wam się tutaj przewija w tych kartach. Widać te karty, widać. Słuchajcie, może być tak, jak najbardziej może być tak, że spotkacie jakąś osobę, może to być właśnie na jakichś uroczystościach, spotkaniach z rodziną, ze znajomymi, na wszelkich. Może być, uważać na romanse, jak najbardziej uważać na te romanse, żeby gdzieś tam się nie władować, ale jak najbardziej jest szansa na coś nowego, na jakiś początek nowej znajomości. Możliwe, że będziecie na samym początku ta osoba może Wam się wydawać nie waszym, jakby nie waszym, jak to szybko się mówi, nie w waszym stylu, tylko jakimś takim, i to nie będzie taki ideał, który jak po prostu spojrzycie na niego, powiecie, czy na nią, to, że to jest po prostu tak, ta jest dziesiątka, tylko gdzieś tam może będziecie musieli na tą osobę troszeczkę z innej strony spojrzeć, tak? Bo tutaj jest ten wisielec mówiący o tym, że po prostu nieraz powiedzieć, a dać szansę komuś, tak? Na wykazanie się, na pokazanie siebie z innej strony, jak najbardziej. Tutaj karta, ta ósemki, Kielichowe jako karta rady. Uważam, że to jest odejście od dotychczasowego stylu życia, czyli od tej samotności, na przykład jeżeli taką odczuwacie, czy od tego bycia singlem, po prostu odejście, nie, żebyście się nie bali pójść w nowe, żebyście nie bali pójść się w jakiś nowy związek, czy w nowy jakiś tam, no związek, no bo to okoliczności też, ale tutaj karta właśnie mówi o tym, żeby dać szansę tej drugiej osobie, że nie oceniać poprzez okładkę, tylko po prostu otworzyć i zobaczyć, co ta osoba sobą reprezentuje, co jakie ma tutaj, co przedstawia, tak? Jak najbardziej, ale myślę, że tutaj jest szansa na to, żeby z tej znajomości powstało coś takiego konkretniejszego. Słuchajcie, kochani, dziękuję Wam bardzo za to, że tutaj ze mną jesteście i dziękuję za wszystkie komentarze, za lajki, za subskrypcje. Możecie również zostawiać komentarze pod tym filmem. On również będzie co miesiąc brał aż do końca roku udział w tym konkursie. Jak ktoś pierwszy raz mnie słyszy, to mam tutaj taki na kanale konkurs już od dawna, że zostawiacie komentarz, a ja zaś na koniec miesiąca czy początek nowego miesiąca losuję jedną osobę, która otrzymuje darmowe czytanie godzinne ze mną i z moimi kartami. Także taka zabawa. Później możecie również wejść na stronę Facebook Avelyn Tarot. Tam za polubienie mojej strony możecie zadać jedno takie króciutkie, szybkie pytanie i ja Wam staram się odpowiadać w ciągu jednego, maks 2 dni na to pytanko. Gdzieś tam między czytaniami mi się to przeważnie udaje. Coś jeszcze chyba wszystko, kochani. Nie wiem, czy nie zapomniałam. Jak zapomniałam, to dodam gdzieś w opisie filmu. Dziękuję Wam, kochani, jeszcze raz. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia na miesięcznych czytaniach. Pa, pa.